Cześć, to jest podcast WESTATE. Ja nazywam się Maciej Siwek i rozmawiamy o nieruchomościach, a dziś naszym gościem jest Ewa Cegłowska, agent nieruchomości z biura WESTATE Praga. Cześć Ewa.
Cześć, witam serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
Widzę, że jesteś, bardzo proszę, widzę, że jesteś pozytywnie nastawiona.
<laughs>
Ja już wiążę w ogóle z marką WESTATE takie pozytywne nastawienie i fajną atmosferę, więc bardzo Ci za to dziękuję, bo to dużo wnosi do naszej rozmowy i pokazuje naszym widzom, że jest po prostu super. Ewa, powiedz mi, co sprawiło, że zdecydowałaś się na pracę w nieruchomościach? Czy to był impuls, czy to było kilka dni przemyśleń, czy może jakaś sytuacja?
No, powiem szczerze, że raczej był to y, impuls taki już, y, który zdecydował y, o tym, że y, złożyłam jakieś papiery do, do firmy, prawda?
Mówimy to o WESTATE, tak?
Ale tak, o, oczywiście o WESTATE, ale y, szczerze już od dawna myślałam, że tak powiem, o nieruchomościach, bo i mam wielu znajomych, którzy pracują w tej, że tak powiem, branży.
Chwalą ją.
Bardzo, bardzo chwalą i to i, i w Polsce, i za granicą. E, A ja akurat byłam w takim momencie, że sprzedałam swoją firmę, skończyłam jedne studia, poszłam na drugie studia e, i w, teraz właśnie jakiś czas temu w międzyczasie stwierdziłam, że no ewidentnie chcę się jeszcze rozwijać, jakby ta branża bardzo mi się podoba. No i złożyłam tutaj jakby papiery, spotkałam się z Nikolą, no i muszę powiedzieć, że na tym spotkaniu y, naprawdę y, jakby ta y, jego otwartość, profesjonalizm, uśmiech przede wszystkim dokładnie, przekonały mnie i, i tak jak miałam jeszcze iść na jakieś inne spotkania, tego dnia stwierdziłam, że zostaję w WESTATE i spróbuję.
Uśmiech. A to było pierwsze spotkanie?
To było moje pierwsze spotkanie.
Wow, bo właśnie miałem zapytać, dlaczego akurat WESTATE, bo na polskim rynku nieruchomości jest już teraz bardzo dużo agencji, różnych i butikowych, mniejszych, większych, e, ogólnopolskich, ogólnoeuropejskich, a tutaj akurat WESTATE, czyli wejście w WESTATE, pierwsze spotkanie i od razu przekonali cię na sto procent.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Na pierwszym spotkaniu mówię, no było ono bardzo takie profesjonalne, niesamowicie przyjazne i jakby zobaczyłam w tej firmie to, że firma jest otwarta na człowieka i jakby ta, ta atmosfera, która tam się wytworzyła, spowodowała, że jakby już dalej nie szukałam, tylko stwierdziłam, że tutaj spróbuję, no i nie żałuję.
To muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę oczywiście i gratuluję, ale muszę powiedzieć też, że masz wspaniałą kobiecą intuicję, ponieważ e, nawiązujesz już do tego, o co chciałem cię zapytać.
Mhm.
Czyli chciałem zapytać cię właśnie o to, co daje ci firma na co dzień, jak cię wspiera i co czujesz, yy, mając takie wsparcie za sobą, że nie jesteś sama po prostu.
Mhm. Mm, Tutaj od samego początku jakby to wsparcie było, bo już od pierwszego dnia, jak przyszłam do, do firmy i do, przede wszystkim tutaj właśnie na Pragę,
Mhm.
do naszego biura. Od samego początku jakby wszyscy bardzo się wspierają i mnie przede wszystkim wspierali w tej, w tej, tutaj w tych pierwszych dniach, w pierwszych tygodniach, gdzie tak naprawdę nie pracowałam wcześniej w nieruchomościach, tylko tak jak mówiłam, miałam swoją firmę, też przez parę lat wcześniej pracowałam w banku, więc jakby kontakt ze sprzedażą miałam jak najbardziej, ale nie,
To już dużo, prawda? Ale nie z nieruchomościami.
tak, ale nie z nieruchomościami. Więc tutaj jakby od samego początku bardzo mnie wszyscy wspierali. Też tutaj muszę powiedzieć o naszych spotkaniach, które mamy cotygodniowe w czwartki, które bardzo pomagały, ponieważ w każdy czwartek od samego rana mamy takie zebranie, gdzie wszyscy razem siadamy, rozmawiamy o wszystkich sytuacjach, które się wydarzyły w danym tygodniu, o wszystkich pozyskach, o wszystkich sprzedażach, o tym, co mamy w planach i jakby dzielimy się informacjami, co w danym tygodniu się wydarzyło i to bardzo dla takiej osoby wcześniej, jak, jak przyszłam jeszcze do, do firmy, pomagało, gdzie siedziałam niby z boku, ale widziałam, jak to wszystko wygląda i jakby bardzo szybko pozwoliło mi się to wdrożyć w pracę tak naprawdę agenta.
Mhm. No i to też nie jest tak, że przychodzisz do pracy, dostajesz zadania i nagle zostajesz sama albo zostajesz sama w swoim podwórku, prawda?
No nie, nie. Mhm.
Tylko te spotkania cotygodniowe, jak rozumiem, są takim fajnym odświeżeniem, bieżącym sprawdzaniem, na jakim jesteśmy etapie, jaki status mają sprawy, przy okazji też rozmowy z nowymi agentami.
Mhm.
No i jak ci się pracuje, prawda? Albo co jeszcze byś chciał wiedzieć, tak?
Dokładnie, dokładnie. I, i właśnie i, i te spotkania, tak jak mówię, cotygodniowe, ale też każdego dnia tak naprawdę, jak jesteśmy w biurze, to wszyscy się wymieniamy tymi informacjami, więc cały czas rozmawiamy. No dużo tych sytuacji się dzieje, każdy klient jest inny, każda nieruchomość jest inna, więc tych informa- przepływ informacji każdego dnia jest bardzo duży, co powoduje, że też dużo się można nauczyć i, i, i samemu, że tak powiem, z tego skorzystać.
Mhm. No i właśnie, dotykasz takiego tematu, o który cię też chcę zapytać, bo jak wiesz, są różne miejsca pracy, masz duże doświadczenie w swoim życiu, miałaś firmę, yy, pracowałaś w branży sprzedaży, widziałaś niejedno i pewnie w niejednym miejscu też byłaś i miałaś okazję obserwować atmosferę.
Mhm.
Wiemy, że różnie jest w zakładach pracy lub w firmach.
Mhm.
A jak jest w WESTATE? Jak jest konkretnie w WESTATE Praga? Jaka tam jest atmosfera?
No to jest to, co właśnie mnie przekonało od samego początku na tej rozmowie kwalifikacyjnej. Jest bardzo y, taka otwarta i przyjazna atmosfera.
Mhm.
Wszyscy się wspierają, więc to jest y, też fajne. I y, mimo tego, że no wiadomo, każdy z nas ma jakieś plany biznesowe, To jakby w tym wszystkim jest taki luz, ten, ten taki właśnie wszędzie pojawiający się uśmiech i, i rozmowa na, na różne tematy, więc jakby ten, mówię, ta otwartość, która jest w tej firmie, ja myślę, że też nie, nie to, to jakby jest spowodowane tym, że właścicielami są Włosi, którzy jak wiadomo zawsze są uśmiechnięci, przeważnie są uśmiechnięci, pełni energii, zachęcający do pracy, do działania, do życia, więc oni ewidentnie przekazują, przynajmniej ja to tak odbieram, osobom, tak, swoją energię całej firmie.
Pełni energii. A to jest fajne. Swoją energię. Okej, no właśnie, to jest bardzo ważne, żeby przyjść, nawet jak jest gorszy dzień albo powiedzmy nie świeci słońce, to wchodzisz do firmy i od razu ta atmosfera ciebie podnosi.
Mhm.
I nawet jak masz jakieś swoje problemy, czy coś się dzieje, to tutaj wiesz, że to ci poprawi humor, pracujesz w fajnej atmosferze, z fajnymi ludźmi, ludźmi, którzy chcą się uczyć.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. No i, i tak jak mówię, to jest jakby też na każdym, w, ka- w każdym momencie, tak jak mówisz, gdzie pojawiają się chmury, tutaj jakby pracujemy nad tym, żeby znaleźć rozwiązanie, a nie skupiać się na problemie.
Skupiać się na problemie, tak, że ojejku, stało się.
Więc, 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 więc generalnie to polega na tym, że okej, jest taka sytuacja, jest, a teraz znajdźmy rozwiązanie i, i szukamy rozwiązań, roz, rozmawiamy, tak jak mówię, wszyscy razem w biurze, czy rozmawiamy właśnie z tutaj z naszym, czy z Nicolo, czy Stefano, czy z Kają przede wszystkim, która jest menadżerką mojego y, biura WESTATE Praga, tak, która jest no, niebywale profesjonalna i tak naprawdę w każdej sytuacji mogę na nią liczyć.
Biura w WESTATE Praga, tak? Mhm.
W każdej tak naprawdę, no tych, tych mówię, tych sytuacji też się dużo pojawia, ponieważ tak, przy transakcjach no cały czas są różne rzeczy, dokładnie.
Transakcji, prawda? Umowy, nieumowy, kruczki, tutaj różne sprawy. No właśnie. To tak jak obserwujesz sobie ten świat nieruchomości, jesteś już w nim, coraz bardziej on otwiera przed sobą, przed tobą swoje podwoje.
Mhm.
Czy masz jakiś kierunek, w którym chciałabyś się konkretnie specjalizować? No bo zakładam, że są agenci, którzy na przykład chcą sprzedawać tylko mieszkania.
Mhm.
Jedni chcą sprzedawać tylko apartamenty. Inni na przykład specjalizują się w powierzchniach usługowych albo w powierzchniach sprzedażowych, tak?
Mhm.
Czy jest taki obszar, czy jeszcze sobie to konkretyzujesz?
Ja myślę, że jestem jeszcze na etapie konkretyzowania, aczkolwiek nie ukrywam, że bardzo bliskie są mi kamienice i piękne stare mieszkania.
Hmm. Mają swój urok i historię.
Tak, miały, doku- mają dokładnie. Też udało mi się taki właśnie pozyskać piękne mieszkanie tutaj w Warszawie na ulicy Okólnik jedenaście A.
Mhm.
To jest taka neoklasycystyczna kamienica, która jest przepięknie odremontowana.
Mhm.
Są przepiękne marmurowe klatki, drewniana winda.
Drewniana winda.
Znaczy drewni-, drewniane, że tak powiem, obudowa tej windy, tak jak najbardziej.
Obudowa tej windy, tak? Mhm.
Sama winda absolutnie nie. I wygląda to przepięknie, więc jakby atmosfera takich miejsc bardzo mi się podoba i, i na pewno będę dalej też szła w tym kierunku, żeby pozyskiwać więcej tego typu nieruchomości. Ale tak jak mówię, no mam jakby też przez to, że jestem w biurze na Pradze, też działam na tym rynku, ten rynek, znaczy ten obszar jakby jest mi bardzo bliski. W związku z tym, że i uwielbiam Saską Kępę, Praga, południe, bardzo dużo fajnych nieruchomości, więc też nie ukrywam, że tam często skupiam się właśnie na tym obszarze, ale też jakby nie wyłączam tego, żeby mieć inne nieruchomości, na przykład na miasteczku Wilanów czy Kabatach, gdzie po prostu jest mi to bliskie, ponieważ tam niedaleko mieszkam.
Mhm. Mieszkasz i na Wilanowie też jest biuro WESTATE Wilanów, więc można zajrzeć do kolegów, koleżanek na przykład.
Tak. Tak, zda- zdarzyło mi się też, właśnie też pozyskałam jakiś tam nieruchomość na miasteczku Wilanów, więc też właśnie ta otwartość i to, że razem współpracujemy, wystarczył jeden telefon, zadzwoniłam, oczywiście mogłam się tam umówić z klientem, podpisać umowę, więc...
No bo to może być tak, że na przykład jesteś w WESTATE Praga, ale przyjdzie do ciebie klient, który też właśnie mieszka na Saskiej Kępie i mówi, wie pani co, ja tutaj mieszkam na Saskiej Kępie, ale chcę mieszkanie na Wilanowie.
Mhm.
Czy pani może mi pomóc? No ale pani jest WESTATE Praga. No i wtedy kontakt do kolegów.
Nie, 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 no jak najbardziej yy, i to się zdarza, to co właśnie powiedziałeś.
Mhm.
Ostatnio pani przychodziła i w ramce, czyli u nas w, w, w witrynie, tak, zobaczyła mieszkanie to, które mam w ofercie na miasteczku Wilanów i rzeczywiście byłyśmy oglądać, była prezentacja, czekamy na odpowiedź, więc i, i właśnie takie sytuacje też się zdarzają jak najbardziej.
W witrynie, tak? Czyli nie zamykamy się absolutnie. WESTATE Franchising Network i ogólnie WESTATE to jest sieć otwarta, sieć otwartych ludzi, otwartych umysłów i przede wszystkim otwarta na ludzi.
Mhm.
Jesteś w nieruchomościach, rozwijasz się w nich. Powiedz mi, bo na pewno musiałaś przechodzić przez szkolenia, być wdrażania.
Mhm.
Powiedz mi, co ci dawały te szkolenia i jak one cię rozwinęły? Czy dały ci takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie pewności, plus jeszcze oczywiście ta merytoryczna część, czyli wiedza.
Mhm. No tu od samego początku miałam dużo szkoleń, e, początkowo właśnie z Ingą. E, miałyśmy, miałam pierwsze szkolenie, które takie było zupełnie podstawowe, e, jeżeli chodzi o agenta nieruchomości, ale mamy też te, teraz na przykład właśnie kolejne mieliśmy szkolenie z notariuszem, żeby odpowiednio przygotowywać wszystkie dokumenty. Po prostu widać, że firma bardzo stara się o to, żebyśmy byli profesjonalnie przygotowani do każdej rozmowy z klientem. Wiadomo, że notariusz i tak przygotowuje całą listę, którą później klient musi tak, którą musi zebrać.
Dokumentów, tak, które musi zebrać.
Niemniej jednak my już na wstępie jakby całą tą wiedzę swoją przekazujemy klientom, tak żeby byli już na wstępie przygotowani i żeby nic ich później też nie zaskoczyło.
I to też wzbudza zaufanie, no bo jak klient na przykład zada agentowi podstawowe pytanie albo podstawowe rzeczy i tutaj się zająkniemy albo zastanawiamy, albo nie do końca wiemy, no to czasem dla klienta to może być taki sygnał, nie jestem do końca pewien, czy ten agent, skoro nie odpowiedział mi na to pytanie, to jeszcze odpowie na moje piąte czy szóste pytanie, prawda?
Mhm. No, dokładnie.
Czyli w pełni przygotowanie, profesjonalne szkolenie jest ze strony WESTATE zagwarantowane.
No, mhm. Zdecydowanie tak. Mówię, czy to pani notariusz, czy to pani mecenas. Też tak naprawdę w każdej chwili możemy zadzwonić do, mamy oso- konkretne osoby, do których możemy zadzwonić i się podpytać, tak, poradzić.
Poradzić się, tak?
E, mamy też różne szkolenia sprzedażowe. Tutaj ostatnio mieliśmy z Krzysztofem Rzepkowskim, które było no, nie, niebywale ciekawe i tak, bardzo energetyczny, który też, że tak powiem, bardzo dużo z tego wyniosłam i wprowadzam w, tutaj w, w życie.
Kojarzę go. Kojarzę go. Energetyczny facet, prawda? Czyli notatki były.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Notatki były
Najważniejsze to, co zostało i już zostało wprowadzone e, tutaj w pracy, więc naprawdę tak, bardzo działa, znaczy działa jak najbardziej.
i działa.
E, Więc to też było genialne cało, całodniowe szkolenie, które mieliśmy, więc to też mi się bardzo podoba, że firma po prostu dba o swoich pracowników, żebyśmy byli odpowiednio profesjonalnie przygotowani merytorycznie do później rozmowy z naszymi klientami.
Dobrze, czyli mamy pełen pakiet, wszystko wiadomo.
Mhm.
Agent, podsumujmy, nie zostaje sam, jest przeszkolony, pracuje w dobrej atmosferze, uśmiechniętej, pełnej energii, nie tylko polskiej. No właśnie, i ważną rolę też odgrywa samo biuro. Wiem, że wasze biuro zmieści się w bardzo fajnej lokalizacji, macie wejście prosto z ulicy. Wspomniałaś o witrynie, na którą spoglądają klienci. Czy twoim zdaniem właśnie taka lokalizacja biura, gdzie mamy chodnik, mamy y, szlak pieszy i ludzie bezpośrednio mają z wami kontakt, czy taka lokalizacja to jest przewaga y, do pracy?
Mhm. A mm, tak, absolutnie uważam, że to jest przewaga, bo yy, no, widzę, jak często do nas ludzie wchodzą.
Po prostu.
Też tak, po prostu no, czasami są to zwykłe pytania, prawda? Też chcą się skonsultować w ramach swojej nieruchomości, ale też no ja akurat mam taki przykład, że pani weszła, była zainteresowana mieszkaniem i tak naprawdę sprzedałam, właśnie był już akt notarialny, gdzie sprzeda- sprzedałam mieszkanie pani nawet nie z mojej oferty, tylko po prostu z rynku od innego pośrednika, więc też łączymy jakby tak, Z, łączymy in, ludzi i, i różne inne też, różnych innych pośredników, jak najbardziej, ale tutaj jakby ogromną zaletą jest to, że mamy właśnie dużą witrynę, że osoby, które przechodzą, mogą wejść, zapytać, podpytać, jak, jak to wygląda, jakie mamy te nieruchomości, zawsze rozmawiamy z tymi klientami i, i myślę, że ym, tak, jak najbardziej jest to ogromna przewaga, no i nie ukrywam, że dla nas samych, ponieważ, tak jak mówiłam, jest to Praga Południe, Francuska czterdzieści dziewięć, więc e, tak, więc e, nawet wyjście z klientem, mimo tego, że mamy piękne biuro, możemy wyjść obok na kawkę, sami możemy nawet różne telefony wykonywać na dworze, gdzie jest przepięknie tak naprawdę na Saskiej Kępie, więc mm, super lokalizacja nasza.
Mhm. Współpracę. Piękna lokalizacja. Nabrałem powietrza w płuca, no bo tą wizję, którą budujesz w mojej wyobraźni, no aż chce się zjeść.
Mhm.
No ale my zachęcamy Państwa oczywiście, żebyście odwiedzili biuro WESTATE Praga. Ewa, zrobiłem na Twój temat mały research i wiem, że masz też doświadczenie w psychologii. Powiedz mi, co to wnosi do Twojej pracy, jak to Ci pomaga, bo rozumiem, że to nie jest tylko już zwykły kontakt z człowiekiem, ale też trochę obserwacja zachowań. Domyślam się, że agent nieruchomości, jak współpracuje z klientem, to też powinien go trochę poznać.
Tak, jak najbardziej. To znaczy, jeżeli chodzi o doświadczenie psychologiczne, to jeszcze tak, takowego nie mam, bo póki co jestem na studiach. E, tak, jestem pro, tak, w, w procesie, ale tak jak wcześniej chyba już powiedziałam, skończyłam też studia podyplomowe coaching i mentoring, więc e, jakby ta, ten obszar jest mi bardzo bliski, jakby człowiek, jego, jego wnętrze, jego decyzje, jego no wszystko, co się łączy, tak, postrzeganie, więc y, nie ukrywam, że to bardzo mi pomaga y, właśnie w pracy, w tym, jak, y, jaką relację nawiązuję z moim klientem, jak mogę y, bezpiecznie jakby przejść też przez te różne procesy, które są, bo umówmy się, sprzedaż mieszkania częstokroć wiąże się z emocjonalnymi
Czyli w proces w trakcie. Postrzeganie każdego aspektu względami, tak?
tak, względami. No jest to, tak, sentyment do mieszkania, po, nie wiem, po zmarłej babci, prawda, czy po rodzicach, czy, czy no różne są sytuacje, albo ludzie odchodzą, tak, od siebie i też muszą podzielić, więc też różne są napięcia i jakby zdecydowanie no, ta wiedza i to, że interesuję się tą psychologią, zdecydowanie pomaga mi w, w tej pracy.
Sentyment do mieszkania na przykład. Mhm. Ważne momenty się odbywały w tym, w tym mieszkaniu.
No oczywiście nie tylko, bo jakby przede wszystkim psychologię robię dla siebie, ale, ale mówię, no człowiek i, i jakby jego wnętrze jest mi bardzo bliskie, więc na pewno to pomaga później w takiej pracy.
Absolutnie. Ja muszę powiedzieć, że jako prowadzący podcasty WESTATE, ja tu się cały czas coraz więcej uczę, proszę Państwa. No i mówię to też do Ewy.
Ale to dobrze, bo da, daje mi to obraz WESTATE jako firmy, która nie tylko zajmuje się sprzedażą mieszkań, a tak często klienci kojarzą jeszcze, że jest taki stereotyp, prawda, że tu tylko sprzedaż, prowizja, ale wy po prostu jesteście na wielu obszarach otwarci na klienta, czyli trzeba tego klienta poznać, porozmawiać z nim, poznać jego potrzeby, zobaczyć, co mu się podoba.
Mhm.
Czasem może właśnie usiąść na tą kawę na francuskiej i porozmawiać, bo może miał ciężki dzień i chce.
Dokładnie, dok- dokładnie I, i ja widzę, jak y, na przykład jest pierwsza rozmowa z klientem, jak przeważnie, no często niestety tak się zdarza, że te osoby są tak nastawione, nie, dziękuję, ja nie, nie będę rozmawiała tutaj, chcę sama sprzedawać mieszkanie.
Ktoś mógł zepsuć ich to doświadczenie, prawda, wcześniej.
Dokładnie. I, i często nawet nam właśnie tacy klienci mówią, że no nie, ja już miałam złe doświadczenie, dziękuję bardzo, nie będę współpracować z agencją. Niemniej jednak, jeżeli rozmawiamy chwilkę, widzę, jak ich nastawienie się zmienia, bo ja im po prostu też tłumaczę, jak to wygląda, że czują się tak, czuj, oni czują się coraz bardziej bezpieczni um, po tych wszystkich informacjach, które ja przekazuję.
Budujesz zaufanie
Więc tak, to jest, to jest bardzo ważne, żeby taki mieć bliski kontakt, starać się zrozumieć drugiego człowieka, jakby wejść w jego obszar, co nim kieruje, dlaczego coś chce sprzedać, dlaczego chce coś kupić. I, i wtedy, jak mamy taką pełen obraz tego człowieka, łatwiej nam jest później z nim jakby sprzedawać daną nieruchomość, pom- pomóc mu w, w różnych sytuacjach, które, które się dzieją w danym tym procesie, więc dokładnie, dokładnie tak.
i towarzyszą temu procesowi, tak. No często właśnie agenci, ja nie mam aż takiego doświadczenia, ale spodziewam się, że mogą być tacy agenci, którzy nie biorą tego pod uwagę, że ktoś, kto chce kupić mieszkanie albo sprzedać, też często w swoim życiu boryka się z jakąś sytuacją, że to nie jest tylko ta sprzedaż w jego życiu, że coś jeszcze, że może praca gdzieś yy, ciąży, że jakieś problemy i tak dalej.
Mm.
Więc fajnie podchodzisz do tego, bo to mi daje taki obraz ponownie, że agenci WESTATE to osoby, które patrzą bardzo szeroko na całą sprawę, na klienta, na proces sprzedaży, a nie tylko myślą o tym, żeby sprzedać i pozyskać prowizję, tak?
Mhm. Mhm.
Więc proszę Państwa, odczarowujemy to.
Mhm.
Tak nie jest, przynajmniej w WESTATE tak nie jest, prawda, Ewa?
Absolutnie tak, potwierdzam. U nas generalnie no, najważniejszy jest człowiek. Wiadomo, że są to transakcje, my z tego żyjemy, na tym zarabiamy, ale równolegle patrzymy na tego człowieka, że tak powiem, żeby on się czuł bezpiecznie w całych tych transakcjach, w tym, co, z czym do nas przychodzi, prawda? Czy to z zakupem, czy ze sprzedażą.
Ewa, świetna rozmowa. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za moc tych różnych wątków, bo tak naprawdę poruszyliśmy różne obszary w Twoim życiu. Cieszę się, że ta energia nadal jest od momentu pierwszej rozmowy w WESTATE, która była pierwsza i ostatnia, bo już jesteś w WESTATE i cały czas pracujesz. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę.
Moim i Państwa gościem była Ewa Cegłowska, agentka WESTATE Praga.
Bardzo dziękuję.
Zapraszamy na francuską.
Serdecznie zapraszam na francuską. Jeżeli tylko Państwo będziecie potrzebować y, porozmawiać na temat nieruchomości, czy kupna, czy sprzedaży, na pewno chętnie pomożemy.
A to był podcast WESTATE. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.